Carl Jung, jako psycholog analityczny, który dogłębnie badał psychologię człowieka, wysunął wiele teorii dotyczących głupoty, takich jak nieświadomość jednostki, brak myślenia i brak wglądu. W tym filmie porozmawiamy o 6 oznakach głupiej osoby według Carla Junga. 1. Nieakceptowanie swojego cienia. Jednym z najważniejszych pojęć, jakie Carl Jung wprowadził do psychologii, jest archetyp cienia. Cień symbolizuje aspekty danej osoby, które tłumi ona w swojej podświadomości, nie chce zaakceptować lub ignoruje, ponieważ nie odpowiadają normom społecznym. Ta mroczna strona osobowości nadal istnieje, głęboko ukryta zarówno w nieświadomości jednostki, jak i zbiorowości. Jednakże, gdy jednostka nie rozpoznaje swojego cienia lub świadomie go odrzuca, jej życie zaczyna być rządzone przez ten cień bez jej wiedzy. Według Carla Junga niezdolność człowieka do zaakceptowania własnego cienia może skutkować niedojrzałością psychiczną, nieświadomością, a nawet głupotą. Ponieważ kiedy człowiek ucieka od najbardziej podstawowych prawd o sobie, projektuje te mroczne aspekty na świat zewnętrzny, obwiniając innych, oszukując siebie i tracąc swoją wewnętrzną integralność. Osoba odrzucająca swój cień doszukuje się własnych wad w innych, zamiast widzieć je sama. Według Carla Junga człowiek może być naprawdę wolny tylko wtedy, gdy stawi czoła swojemu cieniu i go zintegruje. W przeciwnym wypadku, próbując stłumić swoją ciemną stronę, będzie doświadczał większych wewnętrznych konfliktów i z czasem utraci równowagę duchową. Nieakceptowanie cienia powoduje, że człowiek musi się nieustannie bronić przed światem zewnętrznym. Według Carla Junga ludzie, którzy nie akceptują swojej ciemnej strony, mają trudności w zdrowej komunikacji z innymi i często opierają swoje życie na manipulacji, arogancji i osądzaniu. Na przykład, jeśli ktoś głęboko w sercu czuje się niekompetentny, zamiast to przyznać, może próbować ukryć własne braki, umniejszając innym lub oskarżając ich o porażkę. Jednak takie podejście zapewnia jedynie chwilową ulgę i wciąga jednostkę w jeszcze głębszy impas psychologiczny. Osoba, która nie stawia czoła własnemu cieniowi, będzie stale uciekać i oszukiwać samą siebie, próbując racjonalizować swoje nieświadome zachowanie. Proces rozwoju psychologicznego, który Jung nazywa procesem indywiduacji, wymaga od jednostki zmierzenia się ze swoim wewnętrznym cieniem i zintegrowania go ze swoją osobowością poprzez przeniesienie go na poziom świadomości. Jednak wiele osób świadomie bądź nieświadomie unika tego procesu, ponieważ nie chcą dostrzec swojej ciemnej strony. Według Carla Junga jedną z największych głupot jest dalsze życie z powierzchownym pojmowaniem życia i natury ludzkiej, ignorując własną prawdę.
Ktoś, kto nie akceptuje swojego cienia, czuje również potrzebę ciągłego noszenia maski. Wyparty cień ujawnia się w nieprzewidzianych momentach i może przejąć kontrolę nad człowiekiem, gdy najmniej się tego spodziewamy. Według Carla Junga, gdy wyparty cień nie zostanie świadomie zintegrowany, dana osoba wyraża go w niezdrowy sposób, często mający destrukcyjne konsekwencje. Prawdziwa inteligencja i mądrość zaczynają się od umiejętności rozpoznania własnych ciemnych stron i świadomego ich przetworzenia. Jak podkreślał Jung, gdy jednostka tłumi swój cień, jej wewnętrzne konflikty narastają, co sprawia, że stale wysuwa fałszywe oskarżenia wobec świata zewnętrznego, oszukuje samą siebie i podejmuje nieświadome decyzje. Tylko wtedy, gdy człowiek ma odwagę zaakceptować swój cień, może go zmienić, zrozumieć siebie na głębszym poziomie i stać się naprawdę wolnym. Najważniejszą rzeczą, jaką musi zrobić każdy, kto nie chce zagubić się w szponach nieświadomości, jest rzucenie światła na swój własny cień i uczynienie go świadomą częścią swojej osobowości. Trzecia. Niezdolność do głębokiego myślenia. Jedną z najważniejszych koncepcji, jaką Carl Jung wprowadził do psychologii, jest ta, że ludzie powinni zdobywać głęboki wgląd poprzez zwiększanie poziomu swojej świadomości. Według niego świadomość to nie tylko suma powierzchownych informacji. Jest to bezpośrednio związane ze sposobem, w jaki jednostka postrzega zdarzenia, myśli i siebie. Niektórzy ludzie nie rozwijają jednak zdolności głębokiego myślenia z powodu lenistwa umysłowego lub braku świadomości. Osoba, która pozostaje na powierzchni, nie zadaje pytań, akceptuje wydarzenia takimi, jakie są i unika analiz wymagających wysiłku umysłowego, z czasem ograniczy się do węższych ram myślowych. Sytuacja ta nie tylko utrudnia rozwój jednostki, ale również sprawia, że podejmuje ona błędne decyzje życiowe i postrzega otaczający ją świat w sposób niepełny lub niewłaściwy. Według Carla Junga jedną z największych ludzkich umiejętności jest zdolność poszerzania swojej świadomej uwagi. Jednakże jednostka, która tego nie zrobi i pozostanie uwięziona pomiędzy wyuczonymi ideami a powierzchownymi poglądami, z czasem stanie się największym wrogiem swojego umysłu. Osoba, która nie potrafi myśleć głęboko, często upraszcza zdarzenia i nie podejmuje wysiłku, aby nadać sens skomplikowanym koncepcjom. Zamiast zastanawiać się nad przyczynami zdarzeń, skłania się ku akceptacji tego, co widzi. Carl Jung twierdzi, że jednostka musi zrozumieć własne nieświadome procesy.
A jest to możliwe tylko poprzez głęboką refleksję. Człowiek leniwy umysłowo próbuje kierować swoim życiem za pomocą zbiegów okoliczności i powierzchownych interpretacji, zamiast zrozumieć siebie. Takie osoby mają tendencję do przyjmowania jedynie powierzchownych informacji i wydawania szybkich osądów. Głębokie myślenie oznacza rozważanie zdarzeń z różnych perspektyw i analizowanie sprzecznych informacji. Jednakże osoby, które wolą pozostać w swojej strefie komfortu psychicznego, nie zawracają sobie głowy sprawdzaniem lub obalaniem własnych myśli. Zamiast tego wybiórczo przyjmują informacje zgodne z ich własnymi przekonaniami i całkowicie odrzucają poglądy przeciwne. Sytuacja ta powoduje, że jednostka traci elastyczność umysłu i z czasem zaczyna działać w oparciu o zawężoną perspektywę. Osoba niezdolna do głębokiego myślenia na ogół nie potrafi oceniać zdarzeń z szerszej perspektywy. Wiele aspektów życia składa się ze złożonych, powiązanych ze sobą systemów, a aby je zrozumieć, trzeba umieć łączyć różne konteksty. Jednak powierzchowni myśliciele mają tendencję do dzielenia wszystkiego na czarne i białe. Zamiast zrozumieć złożony temat, chcą go określić jako całkowicie prawdziwy lub całkowicie fałszywy. Carl Jung twierdzi, że człowiek może stać się prawdziwie wolny tylko poprzez odkrycie wzorców w nieświadomości. Jednakże osoba, która nie potrafi myśleć głęboko, nieświadomie zostaje uwięziona w schematach przekonań z przeszłości i zamyka się na nowe myśli. Osoby, którym brakuje elastyczności umysłowej, nie zadają pytań i oceniają zdarzenia jednowymiarowo, z czasem zaczynają żyć w coraz większej nieświadomości. Aby jednak człowiek mógł w pełni wykorzystać swój potencjał umysłowy, musi nieustannie rozwijać swoje myśli, sprawdzać własne przekonania i analizować wydarzenia z wielu perspektyw. Niezdolność do głębszego myślenia nie tylko utrudnia rozwój jednostki, ale także prowadzi do społecznego nieporozumienia, polaryzacji i manipulacji. Prawdziwa mądrość i inteligencja zaczynają się od umiejętności krytycznej oceny samego siebie i swojego otoczenia. Jak podkreślał Carl Jung, nieświadome jednostki stają się więźniami swojego cienia, nie zdając sobie z tego sprawy, podczas gdy świadome jednostki osiągają wolność, eksplorując swój świat wewnętrzny. Trzeci. Ciągłe obwinianie innych. Według Carla Junga jedną z największych przeszkód w rozwoju psychologicznym człowieka jest unikanie odpowiedzialności i ciągłe obwinianie innych. Tendencja ta jest jednym z najwyraźniejszych wskaźników tego, że jednostka unika konfrontacji z własnym cieniem i nie podejmuje procesu wewnętrznej transformacji.
Osoba, która obwinia innych, nie bierze odpowiedzialności za negatywne doświadczenia, których doświadcza w swoim życiu i oczyszcza się z zarzutów, zrzucając całą winę na czynniki zewnętrzne. Choć ten mechanizm psychiczny przynosi jednostce chwilową ulgę, na dłuższą metę prowadzi do poważnych problemów psychologicznych i społecznych. Koncepcja integralności psychologicznej Carla Junga zakłada, że jednostka musi zaakceptować swój świat wewnętrzny takim, jaki jest i zyskać świadomą wiedzę w trakcie procesu rozwoju. Jednakże, gdy człowiek obwinia innych za wszystkie swoje porażki, nieszczęścia i rozczarowania, nie widzi swoich własnych braków i dlatego nie robi żadnego postępu. Z biegiem czasu osłabia go to wewnętrznie i uniemożliwia nawiązywanie zdrowych relacji z otoczeniem. Tendencja do obwiniania innych jest często częścią mechanizmu samoobrony. Konfrontacja z własnymi błędami jest dla ego nieprzyjemnym doświadczeniem, ponieważ wymaga od jednostki uznania, że nie jest doskonała. Jednak obwinianie innych chroni ego i daje człowiekowi poczucie wyższości. Według Carla Junga, aby jednostka mogła osiągnąć własną integralność psychologiczną, musi najpierw zaakceptować swoją własną odpowiedzialność. Jednak ktoś, kto stale obwinia czynniki zewnętrzne, nieświadomie stawia się w pozycji bezsilności i ofiary. Osoba, która obwinia innych, nie tylko hamuje swój własny rozwój psychologiczny, ale również niszczy swoje relacje z otoczeniem. Osoba, która ciągle obwinia innych, ma skłonność do szukania kozła ofiarnego za każdy błąd, zamiast brać na siebie odpowiedzialność. To sprawia, że jego relacje z otoczeniem opierają się na nieufności, gniewie i konflikcie. Taka osoba ma ciągłe problemy w relacjach przyjacielskich, rodzinnych i zawodowych, ponieważ nigdy nie kwestionuje swojej roli i ciągle obwinia innych, co powoduje napięcia. Jung twierdzi, że człowiek musi być zdolny do samokrytyki, aby osiągnąć wewnętrzną integralność. Osoba, która obwinia innych, jest jednak skazana na ciągłe popełnianie tych samych błędów, ponieważ wyłącza w ten sposób swój mechanizm samokrytyki. Zamiast dostrzec własne wady, lęki i kompleksy, osoba obwiniająca innych przenosi całą tę negatywność na ludzi wokół siebie. Prawdziwy rozwój jest jednak możliwy, gdy człowiek dostrzega swoje błędy i zmienia się, ucząc się na nich. Osoba, która stale obwinia czynniki zewnętrzne, zmarnuje tę szansę i wpędzi siebie i swoje otoczenie w jeszcze większe kłopoty.
Według Junga jednostka może dokonać świadomej przemiany tylko poprzez zrozumienie własnych procesów psychologicznych. Jednakże osoba, która obwinia innych, marnuje swoją energię na szukanie błędów w świecie zewnętrznym, zamiast zwrócić się ku swojemu własnemu światu wewnętrznemu. Ponieważ osoba obwiniająca innych nie posiada tego rodzaju wglądu, popełnia ciągle te same błędy i stale żyje w mentalności ofiary. Obwinianie innych jest jednym z głównych przykładów nieświadomości, która uniemożliwia jednostce dojrzewanie zarówno psychiczne, jak i społeczne. Według Junga jednostka musi wziąć odpowiedzialność, aby osiągnąć swoją wewnętrzną integralność i stać się prawdziwie wolną. Natomiast osoba, która stale obwinia innych, przyjmuje postawę ofiary i nadal żyje biernie. Prawdziwa świadomość staje się możliwa, gdy jednostka staje twarzą w twarz ze swoim cieniem i rozpoczyna proces wewnętrznej transformacji. Jednakże osoba obwiniająca innych nadal szkodzi sobie i swojemu otoczeniu, ignorując ciemne aspekty własnej podświadomości. Według filozofii Junga, aby człowiek osiągnął własną integralność duchową i stał się prawdziwie mądry, musi najpierw zaakceptować swoją odpowiedzialność i zwrócić się ku swojemu wnętrzu, zamiast obwiniać innych. 4. Brak zrozumienia symboli i mitów. Według Carla Junga ludzki umysł ma głęboką warstwę nieświadomości, która wyraża się poprzez symbole i mity. Warstwa ta jest zasilana nie tylko osobistymi doświadczeniami jednostki, ale także zbiorową nieświadomością historii ludzkości. Symbole i mity są niczym mosty, które pozwalają ludziom nadać sens swojemu wewnętrznemu światu. Dzięki nim uświadamiamy sobie, rozumiemy i interpretujemy nasze nieświadome procesy. Niektórzy jednak nie potrafią pojąć głębi życia, ponieważ są zamknięci na ten symboliczny świat i tkwią w powierzchownej rzeczywistości. Człowiek, który nie potrafi zrozumieć symboli i mitów, skupia się wyłącznie na świecie konkretnym i materialnym, ignoruje głębokie przesłania nieświadomości i w rezultacie znajduje się w stanie psychologicznego deficytu. Z perspektywy Junga jednostka, która zerwała kontakt z nieświadomością, traci swoje wewnętrzne przewodnictwo i zaczyna postrzegać życie na poziomie powierzchownym. Mity i symbole to nie tylko pozostałości po przeszłości ludzkości, ale także uniwersalne pragnienia, za pomocą których nasza podświadomość wysyła nam dziś przesłania. Za pomocą swojej teorii archetypów Jung wyjaśnił, w jaki sposób zbiorowa nieświadomość kształtuje ludzką psychikę.
Osoba, która nie potrafi analizować symbolicznych znaczeń obrazów pojawiających się w jej snach lub zdarzeń, których doświadcza, żyje w oderwaniu od jej własnych nieświadomych procesów. Mity i symbole ujawniają i kierują spostrzeżeniami ukrytymi w nieświadomości człowieka. Jednakże jednostka oderwana od tej głębi podchodzi do zdarzeń i koncepcji tylko z powierzchownej perspektywy. Carl Jung twierdził, że jednym z największych problemów współczesnego człowieka jest to, że mity i symbole utraciły swoją funkcję psychologiczną. W starożytności mity były przewodnikami, które wyjaśniały ludziom sens ich istnienia. Jednak we współczesnym świecie wiele osób utraciło tę więź i zaczęło kształtować swoje życie wyłącznie wokół sukcesu materialnego i celów zewnętrznych. Osoba, która nie potrafi zrozumieć symboli i mitów, może poczuć się zagubiona, ponieważ nie ma możliwości poszukiwania głębszego znaczenia, które odżywiałoby jej wewnętrzny świat. Osoby te często żyją mechanicznie, ale nie potrafią znaleźć prawdziwej satysfakcji. Analityczna psychologia Junga podkreśla, że jednostka może przezwyciężyć kryzysy znaczeniowe poprzez nawiązanie kontaktu z nieświadomymi symbolami. Osoba, która nie jest w stanie tego zrobić, może jednak z czasem czuć się wyczerpana psychicznie. Nieumiejętność odczytywania symboli sprawia, że jednostka nie jest w stanie prawidłowo zrozumieć własnych procesów psychologicznych. Koncepcja cienia według Junga przedstawia wyparte aspekty nieświadomości człowieka. Jednakże jednostka zamknięta na myślenie symboliczne nie może zdobyć się na odwagę, by zmierzyć się ze swoim cieniem, ponieważ całkowicie utraciła połączenie, jakie nawiązała z nieświadomością. Nie jest w stanie rozwinąć głębi własnych procesów psychologicznych i zaczyna kierować swoim życiem w dużej mierze poprzez reakcje automatyczne. Nieumiejętność zrozumienia symboli i mitów stanowi jedną z największych przeszkód w rozwoju psychologicznym i duchowym jednostki. Według Junga człowiek musi być wrażliwy na świat symboli, aby móc nawiązać kontakt z nieświadomością i świadomie kierować swoim życiem. Jednakże jednostki, które nie potrafią tego uczynić, żyją w powierzchowności i starają się istnieć w izolacji od własnych nieświadomych procesów. Z czasem może to prowadzić do głębokiej utraty sensu życia i duchowego niezaspokojenia. Jednakże jednostka rozumiejąca język symboli i mitów może nadać swojemu życiu większą głębię i działać w harmonii ze swoimi nieświadomymi procesami. Według filozofii Junga prawdziwa świadomość zaczyna się od zrozumienia mądrości zawartej w symbolach i mitach. Jednakże osoby, które nie potrafią czytać tego języka, nieświadomie izolują się od swojego wewnętrznego świata i nadal żyją nieświadomie.
Piątka. Niezdolność do kontrolowania zachowań instynktownych. Według Carla Junga nieświadomy świat człowieka kształtowany jest przez silne tendencje instynktowne. Instynkty te stanowią podstawowe popędy danej jednostki, które umożliwiają jej przetrwanie, ochronę siebie i interakcję z otoczeniem. Jednakże rozwinięta świadomość wymaga panowania nad tymi instynktami i ukierunkowywania ich w zdrowy sposób. Osoba, która nie potrafi kontrolować swoich instynktownych impulsów, nie jest w stanie osiągnąć świadomej świadomości i zaczyna kierować swoim życiem za pomocą automatycznych, reaktywnych reakcji. Wskazuje to na sytuację, w której pierwotne cechy człowieka dominują nad świadomością, a jednostka traci własną wolę. Według psychologii analitycznej Junga, aby jednostka mogła osiągnąć wewnętrzną integralność, musi rozpoznać swoje nieświadome impulsy, stawić im czoła i świadomie nimi zarządzać. Natomiast człowiek, który jest niewolnikiem swoich instynktów, działa nieświadomie i hamuje swój własny rozwój psychiczny. Osoby, które nie potrafią kontrolować swoich instynktów, są często impulsywne, niecierpliwe i porywcze. Zamiast radzić sobie ze swoimi emocjami, działają pod wpływem impulsu i często podejmują decyzje, których później żałują. Według Carla Junga wewnętrzna struktura człowieka nie składa się wyłącznie ze świadomości. Głęboko w nieświadomości kryją się potężne elementy psychologiczne, takie jak cień, anima, animus i archetypy. Jeśli jednak jednostka nie rozwinie w sobie świadomego mechanizmu kontroli, wówczas wpadnie pod kontrolę tych elementów i będzie kierowana przez swoje instynkty. Według Carla Junga sytuacja ta wskazuje, że jednostka doświadcza wewnętrznej nierównowagi i nie stawia czoła własnemu cieniowi. Prawdziwa świadomość jest możliwa nie przez odrzucenie własnych instynktów, ale przez ich zrozumienie i świadome pokierowanie nimi. Osoby, które nie potrafią kontrolować swoich instynktownych zachowań, często stają się niewolnikami swoich pragnień i lęków. Jung podkreśla, że aby człowiek mógł osiągnąć integralność psychologiczną, musi być w stanie panować nad chaotycznymi energiami w swoim świecie wewnętrznym. Analityczna psychologia Carla Junga podkreśla, że jednostka musi rozwinąć empatię, cierpliwość i świadomą świadomość, aby osiągnąć samorealizację. Jednakże człowiek, który jest niewolnikiem swoich instynktów, nie jest w stanie zaangażować się w głębokie procesy psychologiczne, ponieważ nieustannie koncentruje się na swoich bezpośrednich impulsach. Na przykład, jeśli ktoś skupia się tylko na swoich własnych pragnieniach i potrzebach, zamiast słuchać drugiej osoby, to znaczy, że działa instynktownie i brakuje mu świadomej uwagi.
Według Junga prawdziwa dojrzałość jest możliwa, gdy jednostka potrafi kontrolować swoje wewnętrzne procesy i przepuszczać impulsywne reakcje przez świadomy filtr. Jednakże osoba, która nie potrafi kontrolować swoich instynktów, będzie powtarzać te same błędy przez całe życie i nie będzie w stanie się poprawić. Brak kontroli nad instynktami uniemożliwia również osiągnięcie długoterminowych celów. Zaproponowana przez Junga koncepcja indywiduacji dotycząca procesu rozwoju psychologicznego wiąże się z odkrywaniem przez jednostkę swojego świata wewnętrznego i osiągnięciem bardziej świadomego poziomu bytu. Jednakże osoba, która nie potrafi kontrolować swoich instynktów, wpada w ciągły cykl pogoni za krótkoterminową satysfakcją. Według Carla Junga ustalenie równowagi między świadomością i nieświadomością pozwala człowiekowi na integrację psychologiczną. Jednakże ktoś, kto nie potrafi kontrolować swoich instynktów, dostaje się pod kontrolę swojej podświadomości i traci zdolność kierowania własnym życiem. Osoby, które nie potrafią kontrolować swoich instynktownych zachowań, skazują się na życie w nieświadomości, co hamuje ich własny rozwój psychologiczny. Według Junga, aby nawiązać zdrową relację z nieświadomością, człowiek musi rozpoznać swoje instynkty i umieć sobie z nimi radzić. Jednakże osoby, którym brakuje tej umiejętności, kierują swoim życiem za pomocą automatycznych reakcji i nie są w stanie rozwinąć świadomej uwagi. Prawdziwa świadomość jest możliwa, gdy człowiek rozumie swoje instynkty, równoważy je i żyje świadomym życiem. Jednakże, jak podkreślał Jung, ci, którzy nie potrafią tego zrobić, pozostają więźniami własnej nieświadomości, co sprawia, że prowadzą niezdrowe życie, zarówno indywidualnie, jak i społecznie. Szósty. Skupienie się wyłącznie na świecie zewnętrznym. Według Carla Junga psychologia człowieka opiera się na równowadze między światem wewnętrznym i zewnętrznym. Zdrowy człowiek zna swój świat wewnętrzny i świadomie nawiązuje interakcję ze światem zewnętrznym. Niektórzy ludzie jednak skupiają się wyłącznie na świecie zewnętrznym i całkowicie zaniedbują swoje wewnętrzne procesy. Takie jednostki budują swoją tożsamość w oparciu o czynniki zewnętrzne, takie jak oczekiwania społeczne, sukces materialny, status i akceptacja innych. Z punktu widzenia Junga sytuacja ta sprawia, że człowiek traci kontakt ze swoją własną istotą i z czasem zaczyna odczuwać wewnętrzną pustkę. Ponieważ gdy człowiek interesuje się wyłącznie światem zewnętrznym, nie odkrywa głębi swojej własnej nieświadomości i traci kontakt ze swoim prawdziwym ja.
Osoby nadmiernie skupione na świecie zewnętrznym to na ogół ludzie, którzy działają zgodnie z oczekiwaniami społeczeństwa, są zależni od aprobaty innych i żyją powierzchownie. Analityczna psychologia Carla Junga podkreśla, że aby zrealizować siebie, jednostka musi odbyć podróż wewnętrzną. Jednak ktoś, kto jest zafascynowany światem zewnętrznym, ciągle przejmuje się tym, co myślą inni i nie potrafi usłyszeć swojego wewnętrznego głosu. Osoby te zazwyczaj opierają swoje życie na pracy, karierze, statusie społecznym i korzyściach materialnych. Z czasem jednak mogą zdać sobie sprawę, że te zewnętrzne czynniki nie przynoszą im prawdziwej satysfakcji. Ponieważ człowiek głęboko poszukuje sensu, a ten sens może odkryć tylko w świecie wewnętrznym. Osoba, która skupia się wyłącznie na świecie zewnętrznym, odczuwa ciągłe niezadowolenie, ponieważ żaden zewnętrzny sukces nie jest w stanie wypełnić wewnętrznej pustki. Według Carla Junga konfrontacja z samym sobą i odkrycie własnych nieświadomych procesów jest jednym z najważniejszych etapów rozwoju duchowego. Według Carla Junga prawdziwa tożsamość ujawnia się nie poprzez zewnętrzne etykiety, lecz poprzez eksplorację przez jednostkę własnej nieświadomości. Jednak ktoś, kto utknął w świecie zewnętrznym, jest nieustannie zmuszony patrzeć na siebie oczami innych. Osoba, która czuje się dobrze ze sobą, gdy osiąga sukcesy, może przeżyć głęboki kryzys tożsamości, gdy doświadczy porażki. Osoby, które skupiają się wyłącznie na świecie zewnętrznym, często ignorują rozwój duchowy i psychologiczny. Według teorii Junga rozwój duchowy jest możliwy poprzez eksplorację przez jednostkę swojego świata wewnętrznego. Ludzie jednak, którzy są zbyt zajęci światem zewnętrznym, doświadczają życia jedynie powierzchownie. To, co Carl Jung nazywa procesem indywiduacji, jest procesem odkrywania swojego wewnętrznego świata, łączenia się z nieświadomością i budowania swojej prawdziwej tożsamości w trakcie tego procesu. Jednakże osoba, która ciągle skupia się na świecie zewnętrznym, nie jest w stanie dokończyć tego procesu, ponieważ unika wewnętrznej świadomości, stale dążąc do zewnętrznych celów. Prawdziwa satysfakcja jest możliwa nie tylko dzięki sukcesom odniesionym w świecie zewnętrznym, ale także dzięki temu, że człowiek nabiera sensu w swoim świecie wewnętrznym. Jednakże, jak podkreślał Jung, ktoś, kto nie zwróci się ku światu wewnętrznemu, wkrótce zacznie poszukiwać sensu, gdyż natura ludzka sprawia, że nie można poprzestać na samym świecie zewnętrznym. Prawdziwa satysfakcja jest możliwa nie tylko dzięki sukcesom odniesionym w świecie zewnętrznym, ale także dzięki temu, że człowiek nabiera sensu w swoim świecie wewnętrznym.
Jednakże, jak podkreślał Jung, ktoś, kto nie zwróci się ku światu wewnętrznemu, wkrótce zacznie poszukiwać sensu, gdyż natura ludzka sprawia, że nie można poprzestać na samym świecie zewnętrznym. Co o tym myślisz? Czy uważasz, że we współczesnym świecie ludzie mogą spędzać wystarczająco dużo czasu w swoim świecie wewnętrznym, czy też jesteśmy ciągle zajęci bodźcami zewnętrznymi? Co robisz, aby odkryć swój wewnętrzny świat? Podziel się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami na ten temat w komentarzach. Twoje pomysły jeszcze bardziej pogłębią tę dyskusję. Jeśli chcesz nadal tworzyć tego typu treści, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanał. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć więcej wysokiej jakości treści na tym kanale. Do zobaczenia w nowych filmach. Nawiasem mówiąc, przycisk dołączenia do naszego kanału został aktywowany. Bardzo ważne jest, abyś został członkiem programu Join Member i wspierał nasz kanał, dzięki czemu będziemy mogli tworzyć więcej treści. Dzięki.